Opowieści z tajgi. W wersji polskiej udział biorą Beata Jankowska, Cynthia Kaszyńska, Ryszard Olesiński, Włodzimierz Press, Monika Wierzbicka i inni. Realizacja Stanisław Pieniak, Stanisława Dziedziczak, Janusz Tylman, Robert Mościcki, Jan Jakub Milencki, Jolanta Nowaczewska, Andrzej Brzeski, Eugeniusz Majchrzak, Krystyna Dynarowska.
Dzięcioł to dzielny ptak, dzielny, mądry i dobry. Nie pozwolił skrzywdzić rosomaków i za to zyskał sławę i uznanie.
Nie dał skrzywdzić rosomaków? Dziadku, jak to możliwe? Taki mały ptaszek?
Mały, ale zmyślny. Opowiem ci historię. Pewna para rosomaków postanowiła przeprowadzić się na jakieś nowe miejsce. Chodziły słuchy, że za rzeką i las gęstszy, i o pożywienie łatwiej. A działo się to latem, w naszej tajdze, gdzie żyło bardzo dużo rosomaków.
Co tu porabiasz, lisico?
Hmm, słyszałam, że się przeprowadzacie. Moim zdaniem przed opuszczeniem dobrze poznanych miejsc warto się zorientować, czy po tamtej stronie nie będzie gorzej.
Też ci to mówiłam. Ale tyś się uparł. Jedziemy i jedziemy.
Coś wam poradzę. Popłyńcie na drugą stronę rzeki bez bagaży, wybierzcie sobie jakieś dobre miejsce, a ja popilnuję tu waszych rzeczy.
Dziękujemy ci, lisiczko. Posłuchamy twojej rady.
Dobrze wiemy, gdzie chcemy się osiedlić. Już ty się o nas nie martw.
Hmm, żebyście się tylko nie rozczarowali.
Idziemy, żono. Jak mówimy, tak zrobimy. Ciężko mi, wrócę po to.
Że też ty nigdy nie chcesz słuchać dobrych rad.
Dobrych rad słucham, ale lisy rzadko dają dobre rady.
Zostań tutaj i pilnuj bagaży. Ja pójdę po resztę naszych rzeczy.
Tak mi smutno się z wami rozstawać. Twój mąż zlekceważył moją radę, a ja, wasza dobra sąsiadka, chciałam tylko pomóc, żebyście mnie długo i dobrze wspominali.
A w czym ty nam możesz pomóc?
Zanim wróci twój mąż, ja mogę przewieźć wasze bagaże. Jestem od was młodsza i silniejsza. Hmm?
Nie wiem, czy mogę ci pozwolić. Mąż powiedział, zostań tutaj.
I zostań, i zostań. Ja sama sobie z tym poradzę, zobaczysz.
Jak możesz jej na to pozwolić? Od kiedy to lisicy można ufać?
Zaczekaj, lisico. Ja jednak z tobą popłynę.
Skoro chcesz, to proszę. Tylko obawiam się, czy łódka wytrzyma taki ciężar. Może utonąć.
Ej, lisico! A dokąd to płyniesz? Kieruj się na tamten brzeg!
Ach, nie bój się. Już ja dopłynę tam, gdzie należy.
Trzeba jej pomóc.
Nie wtrącaj się do cudzych spraw!
Do cudzych spraw? Jeśli komuś przydarza się nieszczęście, każdy powinien poczuwać się do pomocy.
Wy nie, wy nie, wy nie!
Nie płacz, ja ci pomogę.
Jedna mi już pomogła. Wystarczy.
Rzeczułka pluszcze śliczna, w sitowiu wietrzyk gra, w łódeczce zaś lisiczka rozliczne skarby ma. W zwierzątek leśnych tłumie lisiczkę każdy zna, bo przecież nikt nie umie oszukać tak jak ja, bo przecież nikt nie umie oszukać tak. Hmm. Ach, te rosomaki! Jakąż one mi łódkę dały!
Lisico, co się stało?
Łódka przecieka. Nie mam pojęcia, co robić.
To bardzo proste. Mało tutaj żywicy? Zaklej nią dziurę w łodzi.
Hmm, masz rację.
Stań o tutaj, pod drzewem i czekaj. Teraz podstaw łapy i trzymaj, aż napełnią się żywicą. Bliżej, bliżej pnia, nie zmarnuj ani kropli.
Ty złodzieju! Oddawaj moje bagaże!
Nie kłam, lisico! One wcale nie należą do ciebie.
I coś ty najlepszego zrobiła. Jak mogłaś uwierzyć takiej oszustce? Czyś ty rozum postradała?
W sitowiu szumi wietrzyk, a fale płyną w dal. Lisica patrzy w rzeczkę i chowa w sercu żal. Nie pysznij się swą kitką, lecz słone leje łzy, bo w mig się przed lisiczką zatrzasną wszystkie drzwi.
Dziękuję ci, dzięciole.
Dziękuję, przyjacielu. Teraz już nigdy nie będę taka naiwna.
Warto mu się jakoś odwdzięczyć.
Uszyję dla niego modry kubraczek.
I czerwoną czapeczkę.
Oczywiście.
I od tego czasu dzięcioł jest elegancki i kolorowy.
Dzielny dzięcioł, dobry ptaszek. Niech sobie lata.
Opracowanie wersji polskiej Telewizyjne Studia Dźwięku Warszawa.